Proszę, proszę bardzo, teraz gorące brawa. Brawo. Ile mamy sił? Proszę bardzo, pojedyncze umiejętności. Teraz indywidualnie. O, proszę bardzo. Trening czyni mistrza. Proszę, proszę.
Gimnazjalista klasy trzeciej. Popis ostatni raz na festynie. Tak dbają o swoją kondycję, o swoje zdrowie.
Przemek, co się mówi?
Żeby nic się nie stało, żeby sobie głowy nie stukło.
Wierci piętkę mała.
Brawo! Moi drodzy, oryginalny pomysł. Zatem na scenie otworzę piętnasty festyn, szkolny festyn rodzinny. Za mną chodźcie wszyscy i od tego momentu, kiedy otworzymy festyn, radujemy się, bawimy się wspólnie. Jest nas tak wiele. Chcę powiedzieć tak, to w Szynwałdzie wspaniali rodzice, nauczyciele, pracownicy administracji i obsługi szkoły i my prowadzące szkołę potrafimy mieć pomysł na to, żeby się wspólnie cała nasza miejscowość integrowała. Wszyscy, państwo strażacy, wszyscy przedstawiciele różnych instytucji. Zatem za to wszystko Stwórco dzięki, bo tak nas straszono, że będzie okropnie. Ale ty wiesz, że nie może być, bo dzieci chcą dzisiaj się bawić, chcą się radować. I gdybyśmy mogli prosić, to do dwudziestej pierwszej, żeby było przepięknie. Moi drodzy, wszyscy zgromadzeni na placu przyszkolnym, wszyscy państwo rodzice, państwo nauczyciele, pracownicy administracji i obsługi szkoły, nasi darczyńcy, sponsorzy, wszyscy goście, którzy przybyli dzisiaj, wszyscy państwo, którzy jesteście na stanowiskach festynowych, kłaniam się nisko, witam was bardzo serdecznie, oddaję wielki szacunek i pragnę, żebyśmy mieli tak piękną pogodę, żebyśmy do godziny dwudziestej pierwszej zrealizowali wszystkie przedsięwzięcia, które zaplanowaliśmy, a żeby wszystko ułożyło się pięknie.
Fatima donośnie brzmi dzwon, zjawienie Maryi ogłasza nam on. Ave, Ave, Ave Maryja, Ave, Ave, Ave Maryja. Dziewica przecudna w koronie z dębu, jej płaszcz jak śnieg biały, różaniec w ręku. Ave, Ave, Ave Maryja, Ave, Ave, Ave Maryja. Pojawia się dzieciom z uśmiechem darzy, choć smutek i troska przebija z twarzy. Ave, Ave, Ave Maryja, Ave, Ave, Ave Maryja. Niesiemy swe modły do domu Pana, przez serce Twe czyste, niepokalana. Ave, Ave, Ave Maryja, Ave, Ave, Ave Maryja. Radośnie żyć na świecie, bo Pan Bóg kocha nas. Dał życie nam i słońce i cały piękny świat. I tylu dobrych ludzi i własny nowy szlak. Radośnie żyć na świecie, bo Pan Bóg kocha nas. Tylu dobrych ludzi i własny nowy szlak. Radośnie żyć na świecie, bo Pan Bóg kocha nas. Radośnie żyć na świecie, bo można naprzód iść, być co dzień coraz lepszym i nawet kochać krzyż. W codziennym szarym życiu dostrzegać Bożą myśl. Radośnie żyć na świecie, bo można naprzód iść. W codziennym szarym życiu dostrzegać Bożą myśl. Radośnie żyć na świecie, bo można naprzód iść. Mama czuwa, mama wie, czego każde dziecko chce.
Mama kocha, mama wie najlepiej, czego mi brakuje, czego potrzebuję. Mama kocha, mama wie najlepiej, niepotrzebne mamie brylanty, złoto i korona. Ona piękna jest bez tego i błogosławiona, można ciebie namalować, można o tobie śpiewać, bo ty jesteś najpiękniejsza, bo ty jesteś królową nieba, bo ty jesteś królową nieba.